Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Maciej Dobrzański, to jest program Rozmowa Dnia. Jeśli oglądają nas kierowcy, to to bardzo dobry wybór, bo dzisiaj w programie poruszymy wiele tematów związanych z inwestycjami na drogach wojewódzkich. Dzień dobry jeszcze raz i witam również mojego gościa, którym jest rzecznik Zarządu Dróg Wojewódzkich w Opolu, Arkadiusz Branicki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Arkadiuszu, uczniowie mają wakacje, ale czy drogowcy, którzy pracują pod Państwa kuratelą, też będą odpoczywali? No chyba nie, bo z Państwa zapowiedzi wynika, że jakieś utrudnienia na drogach są szykowane w najbliższym czasie. Gdzie?
Drogowcy nigdy nie mają wakacji, oni zawsze pracują, bez względu na sezon, czy jest to sezon letni, czy zimowy. W tym tygodniu faktycznie rozpoczynamy kilka inwestycji. Trzeba jakby zaznaczyć, że ten okres w tej chwili to jest taki chyba najgorętszy, nie tyle jeśli chodzi o temperaturę, ale najgorętszy, jeśli chodzi o inwestycje drogowe. I tu mówię ogólnie, bo też zauważymy, że i w mieście, i na różnych odcinkach te inwestycje drogowe są jakby w pełni. My ze swojej strony praktycznie rozpoczynamy, właściwie trudno powiedzieć, że rozpoczynamy inwestycję w Krogulnej, bo ona już trwa już dość długo, tylko do tej pory było to możliwe, więc prace były prowadzone na wahadle. No, doszliśmy do momentu, kiedy to wahadło już jakby nie spełnia swoich, już nie wystarcza. Musimy wykopać tam, w poprzek są dwa przepusty pod drogą, no żeby całkiem wykopać te przepusty, trzeba całkiem rozkopać drogę. Wobec tego no, rozpoczynamy od zamknięcia. Tu konieczny będzie objazd. Ten objazd potrwa około 2 miesięcy. Zdajemy sobie sprawę, że to trudne i mieszkańcy no, skarżą się, natomiast no, nie ma innego sposobu na wykonanie tego remontu.
Czy podobnie będzie w Ozimku?
W Ozimku również zamkniemy praktycznie również od dzisiaj. Dzisiaj odbywa się odbiór oznakowania. Jeżeli nie będzie żadnych uwag, to odcinek między ulicą Hutniczą tam będzie zamknięty i wtedy jakby ci, którzy będą jechać od Zawadzkiego bądź właśnie w stronę Zawadzkiego, raczej powinni skierować się 46 i później drogą 901, ominąć ten fragment Ozimka.
Panie rzeczniku, większość kierowców chciałaby, abyście Państwo zawsze przeprowadzali wszelkie możliwe prace właśnie na tak zwanym wahadle, no bo wtedy ten ruch może nie jest bardzo płynny, ale generalnie no jest, tak? Wszelkie zamykania dróg kojarzą się źle, wywołują złość, zresztą wydaje mi się, że generalnie kierowcy to ta grupa społeczna, która ma dość słabe nerwy, często tak przynajmniej pokazuje praktyka, no ale zamykacie te drogi z pewnych przyczyn. Jakie to są przyczyny? Czy tutaj chodzi o bezpieczeństwo?
Jakby chciałbym, żebyśmy jakby tak spojrzeli na to troszeczkę inaczej. To znaczy, my owszem, lubimy budować drogi, ale na pewno nie chcemy nigdy zrobić nikomu na złość. My nie robimy tego, nie zamykamy drogi dlatego, że cieszymy się, że ludzie stoją w korkach albo że jeżdżą objazdami. Jeśli już następuje zamknięcie drogi, to znaczy, że technologicznie nie ma już innej możliwości. Lub czasami jest to związane z kosztami. Pamiętajmy, że jeśli robimy tylko na połówce, to ten okres przebudowy wydłuży nam się, podejrzewam, dwukrotnie. Jeżeli mamy całą drogę, to wtedy te prace są jakby na obu pasach i idzie to dużo szybciej. A czasem jeszcze jest to dość istotne podczas końca remontu, kiedy układamy tą taką końcową warstwę asfaltu. Jeżeli układamy ją nie dwoma pasami, tylko jednym bardzo szerokim, to technicznie jest to o wiele lepsze, dlatego że później w okresie zimowym na przykład tam na tym łączeniu, gdzie te dwa pasy się stykają, nie gromadzi się woda, ten asfalt nie pęka na skutek mrozu, jest to bardziej żywotne. Nie? Natomiast <clears throat> u podstawy tego wszystkiego leży trochę, chciałbym, żeby kierowcy zrozumieli, że my nie robimy tego na złość, my nie robimy tego po to, żeby im utrudnić życie, tylko chcemy to zrobić jak najszybciej, skrócić ten okres utrudnień i przejść na następny odcinek, tak po prostu.
Lato to chyba jest też ten czas, gdy prace na drogach są szczególnie trudne ze względu na temperaturę. Jaka jest ta temperatura, którą odczuwają ci, którzy wykonują te prace?
Jeżeli my jedziemy w samochodzie, mamy włączoną klimę i widzimy, że jest powiedzmy 30 stopni, to znaczy, że ci panowie, którzy tam są na drodze, odczuwają ponad 40 stopni. A jeśli jeszcze układają masę gorącą, ta masa, no, jej temperatura jest dwukrotnie wyższa. Wobec tego wyobraźmy sobie, jak ciężka jest to praca, kiedy dookoła jest gorąco, kiedy gorąca masa oddaje nam jeszcze masę tego ciepła i jeszcze na dodatek denerwujący się kierowcy, którzy siedząc w klimatyzowanym samochodzie, tam dają po sygnale, bo im się nie podoba, że my coś robimy, tak?
Mhm. Czyli musimy pamiętać o tym, że w samochodzie siedzi człowiek i na drodze również pracuje człowiek. No, w związku z tym, że w ciągu dnia jest tak bardzo gorąco, czy Państwo na przykład planujecie prowadzenie prac drogowych w nocy? Wielu kierowców też na to wskazuje, że w krajach zachodnich się tak robi i to ułatwia, bo wtedy, no wiadomo, ruch jest mniejszy, więc pracuje się też lepiej.
To nie jest do końca tak. Niedawno robiąc drogę w Krapkowicach, tam było mnóstwo głosów, że robiąc tą drogę tamujemy tam ruch i czy nie moglibyśmy tego robić w nocy. Faktycznie zaczęliśmy to rozważać, ale No tak, wspomniałem o tych pracownikach. Ci pracownicy musieliby mieć płacone za godziny nocne, więc jakby koszt tej przebudowy zupełnie się zmienia. Część mieszkańców mówiła, ok, pracujcie w nocy, ale druga część mieszkańców mówi, zaraz, zaraz, jak to w nocy? Noc jest od spania, ja rano muszę iść do pracy. Nie zniosę tego hałasu, tak? Jeżeli pracujemy w nocy, musimy zorganizować, nie wiem, całkowite doświetlenie tego. To też nie robimy tak przy latarce, prawda? Maszyny, które są używane, w dzień ten hałas jest, powiedzmy, znośny, tak? Natomiast jeżeli hałasujemy w nocy, to wydaje nam się, że to jest dwa razy głośniej. Więc no, nie jest to do końca tak, jakby się mogło wydawać, że przerzucimy to na godziny nocne i wtedy nikt tego nie zauważy. Pamiętajmy też, że kierowcy, którzy jadą, są bardziej zmęczeni w tych godzinach nocnych, ich reakcje są o wiele opóźnione i teraz jadąc na przykład przy takiej przebudowie, która jest na jednym pasie, o wypadek nie trudno. A pamiętajmy, że ci, którzy pracują na budowie, poruszają się wielkimi maszynami budowlanymi, oni też nie widzą tak wszystkiego. Tu mówię, chciałbym zaapelować o dwie rzeczy. O jedno, o wyrozumiałość i ostrożność tych kierowców, którzy jeżdżą obok budowlańców, bo no, o wypadek nie trudno i jednocześnie o to, żeby uważali na siebie, bo kierowca wielotonowej ciężarówki nie zawsze wszystko widzi.
I z tym apelem zostawiamy naszych widzów, a tymczasem dokonajmy teraz pewnego podsumowania, bo czerwiec to jest dokładnie środek roku. Z czego jesteście najbardziej zadowoleni, jeśli chodzi o te inwestycje mające miejsce w pierwszej połowie roku, a co w planach, czy jakieś duże inwestycje rozpoczną się jeszcze w tych najbliższych miesiącach w województwie opolskim?
Może tak osobiście. Ja, ponieważ jestem takim amatorem, rowerzystą, więc cieszę się z tego, że powstają ścieżki rowerowe. Tu też jakby wrócę na chwilę do tych zamknięć drogi. W środę będzie zamknięty, od środy będzie zamknięty odcinek drogi koło Tułowic, tam na 405. Jest on związany głównie z budową ścieżki rowerowej, choć kawałek drogi również będzie wyremontowany. Więc te ścieżki cieszą mnie niesłychanie, ponieważ to są najczęściej odcinki na przykład kilometrowe. I to jest taki fajny krok zmieniający jakby przez te 25 lat punkt widzenia drogowców, że już nie tylko zajmujemy się samymi drogami, ale również myślimy dość mocno o pieszych i o rowerzystach, o tym, żeby mogli się bezpiecznie poruszać. Coś, co na pewno przyprawia nas o lekki dreszczyk emocji, to zbliżająca się przebudowa w Oleśnie. Tam bardzo trudna, bardzo trudna droga, pokręcona, jeszcze na dodatek kolidująca z kolejami. To zawsze jest bardzo skomplikowane, żeby przeprowadzić Przebudowę drogi, wyprostowanie, a jeszcze właśnie w porozumieniu z kolejami, żeby to się wszystko zgrało, żeby za bardzo nie utrudniać życia i żeby zrobić to zgodnie ze sztuką. No i koszt to też szacujemy, że to w okolicach 50 milionów będzie. Więc to są takie rzeczy, które przychodzą mi na myśl, jakby tak.
Mhm. Mamy początek pięknego lata. No i teraz jest pytanie, jak Państwo przygotowujecie się do tego utrzymania dróg w lecie? No bo zimą, no to każdy z nas wie, że chodzi o to, aby drogi nie były śliskie, aby usuwać śnieg, który pada. Natomiast jak to wygląda właśnie w tym okresie letnim?
Po pierwsze, co ciekawe, w lecie przygotowujemy się do zimy, a zimą przygotowujemy się do lata.
Do lata.
To właśnie teraz przygotowujemy przetargi na dostawę piasku w zimie, na podpisanie umów z firmami, które będą odśnieżać. Wtedy, kiedy jest gorąco, myślimy o tym, co będzie pod koniec roku. Natomiast jeśli chodzi o utrzymanie w lecie, no tu trudno popaść w rutynę, dlatego że praktycznie widzę, jak wszystko się zmienia. Jeszcze do niedawna mówiliśmy o tym, że trzeba bardzo często kosić. W tej chwili zmieniło się nasz trochę punkt widzenia ze względu na klimat. Te koszenia staramy się robić 2 razy do roku, ewentualnie dokaszać te fragmenty, które są newralgiczne, czyli mam na myśli skrzyżowania, podjazdy, przejścia. To tak, natomiast pozostałe części dróg staramy się, żeby to, jeśli nie przeszkadza, żeby rosło wysoko. Też nie jest to tak, że możemy całkiem pozwolić rosnąć temu dziko, dlatego że pamiętajmy, że przy drogach jakby znajduje się odwodnienie. Jeśli zostawimy tam zbyt duże te krzaczory czy też drzewka, to później będzie problem z odprowadzaniem wody. No to są takie problemy nasze drogowe, ale każdy użytkownik na przykład Facebooka ma na to swoje filozofie.
No tak, Facebookowicze wiedzą wszystko, wszystko o wszystkim.
Podobnie jak z drzewami przy drogach, prawda?
Panie rzeczniku, na końcu, abyśmy to zakończyli takim nieco luźniejszym wątkiem, w paru słowach. Były wicemarszałek województwa stał się marszałkiem województwa. Mowa tutaj o Szymonie Ogłazie, który zawsze bardzo dbał o rozwój dróg, o budowę nowych dróg. Spodziewacie się Państwo, że pan marszałek tutaj wam dokręci śrubę przysłowiową, że tych remontów będzie jeszcze więcej w najbliższym czasie?
Właściwie ja żałuję, że pan marszałek nie pracuje w zarządzie dróg, bo gdybym tak mógł to z perspektywy określić, to ja myślę, że marszałek Ogłaza był wielkim pasjonatem dróg. Nikt, kogo znam, tak szybko nie opanował sieci drogowej na Opolszczyźnie i faktycznie siedział w tym głęboko. Jak będzie teraz? Nie sądzę, żeby nam... Liczymy na co innego, że będziemy mieli oko tam na górze i że jeszcze więcej inwestycji będziemy mogli realizować, bo w całej tej prawie 1000 kilometrów dróg na Opolszczyźnie ciągle wymaga a to naprawy, a to przebudowy, mimo że bardzo dużo jest już jakby zrobionych, no ale ta zabawa nie ma końca. Będziemy zawsze mieli pracę.
Bardzo panu w takim razie dziękuję. Tym optymistycznym akcentem kończymy program Rozmowa Dnia. Moim gościem był Arkadiusz Branicki, rzecznik prasowy Zarządu Dróg Wojewódzkich w Opolu. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję za uwagę. No i życzę pięknego, spokojnego wieczoru.